Wśród moich sąsiadów był mężczyzna w średnim wieku, który od bardzo dawna trenował sztuki walki. Codziennie trenował w swoim ogrodzie, uderzając w drzewo i łamiąc cegły gołymi rękami. Pewnego dnia znaleziono go martwego. Jeszcze dziwniejsze było to, że miał swoją pięść wciśniętą w usta. Nie znaleziono żadnych śladów osób postronnych, ale nie wyobrażałem sobie, jak można umrzeć w taki sposób. Cała okolica była wstrząśnięta. Policja długo prowadziła śledztwo bez żadnych postępów. Pewnego dnia, kiedy odpoczywałem w domu, usłyszałem na zewnątrz czyjś głos. Proszę, otwórz drzwi. W jednej chwili straciłem kontrolę nad swoim ciałem, podszedłem do drzwi i je otworzyłem. Nie mogłem się temu oprzeć. Przed drzwiami stał mężczyzna, przystrojony biżuterią w kształcie gałek ocznych. Wpatrywał się we mnie swoimi szeroko otwartymi oczami. Nagle przez całe moje ciało przeszło dziwne mrowienie. W mgnieniu oka stałem się wyczerpany i miałem wrażenie, że zaraz zemdleję. Wtedy mężczyzna powiedział: proszę, nie patrz się tak na mnie, spójrz do góry. Moje źrenice mimowolnie skierowały się ku górze, a ja nie mogłem nad tym zapanować. Moje ciało poruszało się wbrew mojej woli. Próbowałem krzyknąć, ale wtedy mężczyzna powiedział: proszę, nie wydawaj żadnego dźwięku. Stałem jak sparaliżowany, patrząc w sufit, a po chwili przeszył mnie ogromny ból. Moje źrenice były maksymalnie przekręcone do góry, ale nawet mimo to mężczyzna powtarzał: proszę, bardziej, przekręć je bardziej. Łzy obficie płynęły mi z oczu, a ja czułem tak ogromny ból, jakby ktoś mi je wyrywał. Próbowałem błagać go o litość cichym i piskliwym głosem. Czy ty nadal możesz mówić? Jak tak, to ugryź się w język, proszę. W tym momencie z całej siły zacisnąłem zęby, gryząc się w język. Z całych sił próbowałem otworzyć usta, ale bezskutecznie. Ból narastał z każdą sekundą i dopiero wtedy zdałem sobie sprawę z tego, jak zginął mój sąsiad. Proszę, zaciśnij teraz zęby tak mocno, aby odgryźć sobie język. Nagle usłyszałem z zewnątrz czyjś krzyk. Ręce do góry! Okazało się, że policjant patrolował okolice i podążał za tym podejrzanie wyglądającym mężczyzną. Poczułem ulgę i w końcu odzyskałem kontrolę nad swoim ciałem. Mężczyzna spojrzał na policjanta i powiedział do niego: proszę, upuść broń. Policjant zrobił dokładnie to, co prosił go mężczyzna z idiotycznie wyglądającym wyrazem twarzy. Korzystając z okazji, rzuciłem się na mężczyznę, zakładając mu blokadę głowy, na co ten powiedział: twoje ramię słabnie, po czym bez wzruszenia mi się wymknął. Wskazał na mnie i powiedział do policjanta: wyceluj broń w tego człowieka, proszę. Ten podniósł z ziemi pistolet i wycelował. Następnie tajemniczy nieznajomy oznajmił: jeśli się ruszy, pociągniesz za spust, po czym odszedł.
Wiedziałem, że nie mogę się ruszyć. Staliśmy tak w bezruchu przez krótki czas, a gdy tylko mężczyzna się oddalił, odzyskaliśmy nad sobą kontrolę. Nie mogliśmy uwierzyć, przez co przeszliśmy. Od tego czasu policja skupiła wszystkie swoje wysiłki na znalezieniu tego tajemniczego mężczyzny. Po paru tygodniach usłyszałem w wiadomościach, że został złapany. Miał zdolności hipnotyzowania ludzi słowem w ciągu sekundy. Używał tej techniki do zabawy. Były setki innych osób, które padły jego ofiarą, ale nikt tego nie zgłaszał, gdyż taka była jego wola. Chodzą plotki, że podobno nie trafił do więzienia, a zamiast tego jest badany przez rząd. Nikt nie wie, do jakich konkretnie działań go wykorzystują. Ze względu na to, jak niebezpieczną jest osobą, zostają wobec niego stosowane najsurowsze metody bezpieczeństwa.